Dzień dobry. Jesteśmy na szlaku M K S C, czyli Mysłowice Kosztowy Rejon C, K W K Wesoła. Jesteśmy teraz dokładnie w tym samym miejscu, w którym byłem tutaj w jednym z poprzednich vlogów. W sensie tamten vlog już był dawno temu. No i wtedy nic nie udało się złapać. Było też wtedy tak, że uciekło mi para siódemek Kolpremu, o ile dobrze pamiętam, które sobie jechały z węglarkami, zanim wszedłem na szlak. No i złapałem wtedy jedynie klasa D B, który sobie jechał z Ziemowita. Więc jesteśmy tutaj na tym szlaku, dopiero co tutaj przyszedłem, chwilę tutaj posiedzę, po czym będziemy szli dalej w kierunku K W K Wesoła. I planuję zrobić tak, że dojdę do szlaku, dojdę do szlaku Wesoła Hołdunów, później pójdę szlakiem Wesoła Hołdunów na szlak M K S C Lędziny i tam na tamtym szlaku później będę i później wrócimy z powrotem na Kosztowy i na autobus do domu. Więc taki jest plan, dopiero przyszliśmy, czekamy, zobaczymy, co będzie się działo. Ciekawe właśnie, że wtedy w tamtym poprzednim vlogu, który tutaj miał miejsce, w ogóle siedzieliśmy dokładnie w tym samym miejscu. Wyglądało ono zupełnie inaczej, jak sobie włączysz tamtego vloga, to, to jest to to samo miejsce, tylko no, inaczej to wyglądało. Tutaj za mną były, były drzewa. Więc teraz jestem tutaj i po prostu, co to jeszcze miałem powiedzieć, przypomnij mi no. Um, no, że ciekawe, że nic w ogóle wtedy nie złapałem i jeszcze byłem raz na tym szlaku kilka miesięcy temu um, i też nic się nie udało złapać. Akurat wtedy vloga nie robiłem, ale, ale też się nie udało nic złapać. Także coś ciężko tutaj, mam jakiegoś pecha albo po prostu nie jest tu łatwo. No i tyle, zobaczymy, czy dzisiaj się uda. Jest klimat, co nie? Szczerze? W porównaniu do tego, co zaraz ci pokażę, to tutaj nie ma żadnego klimatu.
Tutaj jest klimat. Teraz tak, zweryfikujmy ślady. Tym moim aparatem to naprawdę jakiekolwiek przybliżenie zrobić to już przecież wstyd. Wstyd, że ja takie coś w ogóle robię i pokazuję publicznie. Ech, jeśli chodzi o mój aparat oczywiście, bo to, to jest bardzo klimatyczne. Także tak, wyjeżdżenie jest, no cóż, nie jest to jakieś najlepsze wyjeżdżenie świata. Powiem szczerze, to wyjeżdżenie jest takie cholera dziwne, takie nie, niejasne. Jest to takie niejasne wyjeżdżenie. Nie wiem, jak często tędy jeżdżą, naprawdę. No nic, ja mam plan taki, że i tak schodzimy na razie z tego szlaku. Planuję wrócić tam do głównego szlaku na Wesołą, pójść w kierunku tego takiego przejazdu, gdzie te szlaki są już obok siebie. Tam poczekać trochę na pociąg, po czym pójdziemy tym szlakiem, dokładnie tym szlakiem, w kierunku yy, Hołdunowa do szlaku na Ziemowita. Yy, więc się przejdziemy też tamtym szlakiem. To postaram się wtedy jeszcze go trochę pokazać. A na razie wracamy tutaj na ten główny. Więc no, to co przed chwilą widzieliście, jest bardzo klimatyczne. <laughs> Niestety złapanie tam czegoś proste nie jest ok. No ale cóż, zobaczymy. Nie będziemy się poddawać. Fajnie, że jest to cały czas czynne, ale te ślady wyjeżdżenia, cholerka, one są takie niejasne, że po prostu czy, czy tam w ogóle coś jeździ, nie? No tak, no widać po śladach, że coś jeździ, ale czy tam jeździ coś więcej niż drezyny? No, chyba tak, ale no jest to bardzo niejasne. Jest to bardzo tajemnicza sprawa. Idziemy dalej w kierunku tego przejazdu, e, który jest. No jeszcze kawałek trzeba iść. Ale klimatycznie, co nie? Hmm. No cóż, jeśli mam być szczery, wiem, że być może się powtarzam, ale chyba jednak pokażę wam coś innego.
Czy jest coś bardziej klimatycznego? <sighs> Może dojdziemy tą końcówkę tym torem? No cóż, sami widzicie, jak to wygląda ta sytuacja tutaj. No i tyle, no to, to jest, to jest po prostu przeginka. To co to jest, to jest przegineczka. Chciałem wam pokazać sarnę. Troszeczkę wydaje mi się, że ją widać na tym nagraniu, ale wróciłem tutaj na ten szlak. No jak widzicie, bardzo mnie ciągnie na tamten, wiadomo dlaczego. E, więc, ale uznałem, że a, jeszcze będzie tak, bo ja się znam na tym, że pójdę tamten kawałek i wtedy tutaj pojedzie. No i wtedy będziemy już w całkowitej e, dupie, no bo jednak, kurczę, dobrze byłoby tutaj chociaż coś złapać, jakiś jeden pociąg, zanim pójdziemy tym szlakiem właśnie najbardziej klimatycznym w stronę Hołdunowa. Szansa, że tamtym szlakiem coś pojedzie, jest mniejsza od rozmiarów atomu, także po prostu musimy być też realistami. No i fajnie by było jednak chociaż tutaj jeden pociąg złapać, zanim sobie pójdziemy tamtym szlakiem. E, zwłaszcza też, że swoją drogą tym szlakiem też chcę coś złapać, bo ja tutaj już od lat nic nie złapałem, bo tu po prostu cholera nic nie jedzie, jak ja tu jestem. Więc e, No, szlak zelektryfikowany, wyjeżdżony, no nie róbmy sobie jaj. E, przecież to, to są jakieś jaja, no. Jak jestem na tym szlaku do Wesołej, to się czuję, jakbym był na szlaku prowadzącym do zakładu pracy zbombardowanego w latach dwudziestych, do którego po prostu pociągi, no cóż, nie jeżdżą od około stu lat. Także no, jest to dość dziwne, bo tor jest wyjeżdżony, tłuczeń jest nowy, tory nowe, podkłady nowe, elektryfikacja, no wiesz, no są pewne granice absurdu. Cholerka, to nie wygląda najlepiej. Stoimy na torze, który no sądzimy, że jest czynny. No, ślady na to co prawda no, gdzieś tam wskazują, ale sytuacja nie wygląda zbyt, ym, zbyt dobrze. Zwłaszcza tutaj w tym miejscu. W tym miejscu zwłaszcza wygląda to tak, no cóż, jakieś tam wyjeżdżenie jest, no. Ale znowu, czy tutaj czasem same drezyny nie jeżdżą, no. Nie widzę tego, żeby tędy jeździły składy węglarek. Powiem szczerze, cholera, nie widzę tego. Sądzę, że tutaj prędzej, niech mnie ktoś poprawi. Bardzo bym chciał, żebym został poprawiony w komentarzach. No, tutaj czy jeździ coś innego poza drezyną? Bo ja tutaj złapałem drezynę jakoś około rok temu, jak jechała. Więc, więc no, drezyny na pewno tędy jeżdżą. I czy poza tym coś jeździ jeszcze tędy? Cholerka. No ja nie widzę tego, nie czuję tego niestety, panowie. Nie czuję tego, żeby tędy jeździły jakieś składy. Niech mnie ktoś poprawi, no. No skład by wjeżdżał, panowie, no w takie coś. No, no nie widzę tego po prostu, że tutaj jedzie skład z węglarkami. Nie widzę tego. Niech ktoś mi powie, że się mylę. Bo bym bardzo chciał, bo ja chcę się mylić, no. Także cholera, no czy jest sens w ogóle iść tym szlakiem, skoro jego sytuacja jest tak straszna? No bo wiadomo, ten szlak jest klimatyczny, fajnie byłoby się nim przejść, tylko też nie chcę łazić, jeżeli wiesz, yy, mamy sto procent, że nic tam nie pojedzie, bo to, to też nie o to chodzi, że będę łaził gdzieś ileś kilometrów po to, żeby, żeby nic się nie stało, no nie?
Zastanowię się, co dalej. Zrobimy tak, że pójdziemy tym szlakiem Wesoła Hołdunów, yy, aż dojdziemy do szlaku yy, M K S C Lędzin yy, i tam będziemy czekali na pociąg. Ponieważ jest tak, że tutaj yy, tym szlakiem do Wesołej, tym głównym, może coś pojedzie, ale to jest trudne. To jest trudniejsze od, od szlaku na Ziemowita. Na Ziemowita jeżdżą częściej i po prostu nie chcę sytuacji, w której wrócę do chałupy bez żadnej foty, więc po prostu pójdziemy teraz tym, do tego szlaku na Ziemowita. Przy czym zaznaczę, że dzisiaj jechał jeden pociąg na Ziemowita, jak ja tu byłem, bo było słychać bardzo wyraźnie jakiegoś takiego traksa, coś takiego, traksopodobnego gostka, który jechał z Ziemowita właśnie w stronę M K S C. Słyszałem, jak jechał, sto procent, bardzo wyraźnie z bliska słychać było. No i tam zawsze tak jest, że jak ja idę, to zawsze tam coś jedzie, a tutaj na tą Wesołą to jest dużo ciężej, więc mimo że moim celem głównym był ten szlak na Wesołą, już nawet nie mówię o tym szlaku do Hołdunowa, bo to, to jest... Ja nawet nie wierzę do końca, że tu jeżdżą pociągi, w sensie jeżdżą drezyny na pewno, na sto procent, ale coś nie, nie do końca wierzę, że tutaj jeżdżą ciężkie składy jakieś. Um, także no nie wiem, no. Jeśli jeżdżą, to jest to niemożliwe do złapania, więc ja się przejdę tym szlakiem, ale nie po to, żeby coś na nim złapać, tylko po to, żeby po prostu się nim przejść ze względu na jego klimatyzm, no i tą taką świadomość, że no jednak coś nim jeździ, bo to na pewno, drezyny na pewno nim jeżdżą. E, także dobra, na razie kończę i e, pokażę Wam jeszcze po drodze pewnie troszeczkę tego szlaku, bo jest bardzo klimatyczny, ale e, celem jest teraz ten szlak na Ziemowita, bo po prostu tutaj ja nie czuję, żeby coś złapać, żeby coś złapać na szlaku do Wesołej, no, z M K S C, mówię o tym głównym szlaku, co jest dziwne. To naprawdę ja bym musiał tutaj przyjść, po prostu nastawić się, że ja tutaj przyjeżdżam gdzieś wcześniej rano i siedzę po prostu z nastawieniem na cały dzień, bo to inaczej to się po prostu nie uda. Także no nic.
Tam sobie sarenka jest, wam ją pokazałem. Uciekła już. Także um, no my sobie idziemy, no. Poza drezynami, panowie, no uważam, że nic tędy nie jeździ. No może raz na jakiś czas dłuższy yy, jakaś stonka z tego K W K Wesoła. Gdzieś coś takiego może, bardzo rzadko. Um, no także no tak to według mnie wygląda. Mam nadzieję, że się mylę i jeżdżą tędy jakieś ciężkie składy, ale no ktoś musiałby po prostu dać jakieś info. Okej. Dokładnie w tym miejscu stałem w, w ogóle dzisiaj oczywiście też w tym vlogu, ale dokładnie w tym miejscu stałem w roku chyba dwa tysiące trzynastym, nie jestem pewny, i zrobiłem tutaj materiał, jak jedzie tym torem z tamtej strony Tamara C T L-u z Radwanami. Filmik ten możesz znaleźć na YouTubie. Um, no także fajnie, dziesięć lat temu, ale no szkoda, że, że dzisiaj no to no fajnie, że w ogóle jeszcze coś się dzieje na tym szlaku, sądząc po tych śladach wyjeżdżenia. E, no, e, miałem iść na szlak do Ziemowita, ale uznałem, a podejdę jeszcze tutaj na ten szlak do Wesołej i może tutaj będzie jakieś fajne miejsce w cieniu, to bym sobie odpoczął chwilę. E, po czym pójdę dalej w kierunku szlaku do Ziemowita. Także tutaj sobie gdzieś może odpoczniemy chwilę.
Kolejny skład ucieka, można powiedzieć. Jedzie z tego Ziemowita. No i sytuacja jest taka, że czy coś jechało od czasu, kiedy ja tutaj dzisiaj szedłem pierwszy raz e, i wtedy jechał pociąg z Ziemowita i teraz jedzie kolejny z Ziemowita. Czy coś jechało między nimi? Oto jest pytanie. No i druga kwestia. No pech jest bardzo duży, bo ja właśnie szedłem na tego Ziemowita. Także no cóż, mój plan jest taki, że idę na ten szlak do Ziemowita i będę tam po prostu siedział, dopóki coś pojedzie um, kolejnego. Więc no cóż, e, sytuacja nie jest dobra, ale nie mamy innego wyboru. Ja chciałbym dzisiaj wrócić do domu z jakimś zdjęciem. Szczerze nie wyobrażam sobie, że wrócę e, bez niczego. Także no pójdziemy na tego Ziemowita. Mógłbym teoretycznie też iść na szlak M K S C, M K S B i tam jeszcze mam teoretycznie no ten szlak na Wesołą. On jeszcze dochodzi wtedy. Ale powiem szczerze, że nie chcę tam iść, bo tam jest dla mnie... On jest, to jest tylko jest to oczywiście łącznica, to jest krótki szlak, ale nie chcę tam iść ze względu na to, że jest tam dla mnie y, o wiele słabszy klimat, więc pójdę po prostu tutaj na ten szlak do Ziemowita, mimo że właśnie pojechał pociąg. No i będę tam czekał. Także no sytuacja nie jest dobra, panowie, jest, no jest bardzo kiepsko. No ale cóż, no tak to wygląda. My tutaj nic nie zawiniliśmy, także po prostu no idę na ten szlak do Ziemowita. Pójdę sobie w tamtą stronę, gdzieś znajdę fajne miejsce, będę czekał.
Zastanawiałem się, czy iść w kierunku Ziemowita, czy zostać gdzieś w okolicy M K S C. No i udało mi się złapać jeszcze skład na tym M K S C, obok M K S C, więc to by było na tyle. Tylko jeden skład złapany i w miejscu, o które nam nie chodziło, więc no niestety tak to wyszło, panowie. Wiecie, no, gdybyśmy poszli od razu na szlak do Ziemowita, to byśmy więcej połapali. Tylko czy tu o to chodzi? Czy chodzi o to, żeby połapać więcej? Czy chodzi o to, żeby próbować złapać coś rzadszego? Mimo że się nie udało, no to podjęliśmy próbę. Ehm, także to by było na tyle. Do zobaczenia.